Mikołajek to książka autorstwa René Goscinny'ego, ilustrowana przez Jeana-Jacques'a Sempégo, która stała się klasyką literatury dziecięcej. Opowiada ona o codziennych przygodach kilkuletniego chłopca Mikołajka, ukazanych z jego własnej perspektywy, co nadaje tekstowi szczególny dziecięcy urok. Mikołajek mieszka we Francji ze swoimi rodzicami, tatą, który jest pracownikiem biurowym, oraz mamą zajmującą się domem. Jego życie jest proste i uporządkowane, ale pełne emocji i drobnych wydarzeń, które z perspektywy dziecka urastają do rangi wielkich przygód. Mikołajek jest chłopcem bystrym, energicznym i bardzo towarzyskim. Uwielbia się bawić, psocić, ale też marzyć. Jego spojrzenie na świat jest szczere, często naiwne, a jednocześnie pełne dziecięcej logiki, która dla dorosłych bywa niezrozumiała. Chłopiec uczęszcza do szkoły podstawowej, gdzie każdego dnia spotyka się ze swoimi kolegami, którzy tworzą zgraną, choć nieco hałaśliwą i kłótliwą paczkę. Jego najlepszym przyjacielem jest Alcest, który zawsze i wszędzie coś je. Alcest to pulchny chłopiec, bardzo miły i lojalny, choć niezbyt zainteresowany szkołą. Jego wiecznie pełne ręce kanapek i ciastek są niemal symbolem jego obecności. Gottfried jest synem bardzo bogatego ojca. Zawsze ma najnowsze zabawki, świetne ubrania i często chwali się tym, co jego tata potrafi załatwić. Choć czasem jest wyniosły, pozostaje ważnym członkiem paczki. Kleofas to najbardziej rozrabiacki z grupy, który ma największe problemy z nauką. Jest leniwy, często robi głupstwa, ale też potrafi być bardzo zabawny. Ananiasz to przeciwieństwo Kleofasa, kujon i wzorowy uczeń, oczko w głowie nauczycielki. Niestety, przez to nie jest szczególnie lubiany przez innych chłopców. Rufus z kolei to syn policjanta, co z dumą podkreśla przy każdej okazji. Lubi się przechwalać i zna różne czele policyjne sztuczki. Euzebiusz to siłacz grupy, zawsze gotowy do bójki, choć czasem działa zbyt impulsywnie. W jednym z pierwszych opowiadań klasa Mikołajka przygotowuje się do zdjęcia klasowego. Dzieci, mimo starań nauczycielki, nie potrafią zachować spokoju. Alcest je kanapkę, Gottfried nie chce zdjąć czapki, Euzebiusz bije się z Rufusem, a Ananiasz płacze ze strachu, że źle wyjdzie. Fotograf traci cierpliwość, a efekt końcowy jest komiczny. To opowiadanie doskonale ukazuje chaos, jaki może zapanować w grupie dzieci i bezradność dorosłych próbujących ten chaos opanować. Podczas jednej z przerw chłopcy postanawiają zorganizować mecz piłki nożnej. Początkowo wszyscy są podekscytowani, ale szybko pojawiają się problemy. Każdy chce być kapitanem, nikt nie chce stać na bramce, a reguły gry są ustalane na bieżąco. Dochodzi do kłótni, wzajemnych oskarżeń, a nawet bójek. Piłka zostaje skonfiskowana, a chłopcy dostają kary, jednak nie zniechęca ich to do planowania następnego meczu.
Dla nich najważniejsza jest wspólna zabawa i emocje, jakie z niej wynikają.
W szkole pojawia się nowy uczeń, co budzi ogromne emocje. Początkowo witany jest z entuzjazmem, ale dzieci szybko przechodzą do testowania jego przydatności do paczki. Musi udowodnić swoją odwagę, szybkość, pomysłowość. Dochodzi do drobnych konfliktów, ale ostatecznie nowy kolega zostaje zaakceptowany. Ta historia pokazuje dziecięcą potrzebę tworzenia wspólnoty, ale też naturalną rywalizację i chęć dominacji. Zbliża się Dzień Matki, a Mikołajek postanawia kupić mamie perfumy. Niestety brakuje mu pieniędzy. Próbuje zdobyć brakującą sumę, prosząc kolegów o pomoc. Ich pomysły są zabawne, ale nieskuteczne. Od zbiórki, przez sprzedaż rysunków, po pożyczkę od Gotfryda. Ostatecznie Mikołajek wręcza mamie własnoręcznie zrobiony rysunek. Mama jest wzruszona. To przypomina, że dla rodzica największym prezentem jest miłość i zaangażowanie dziecka. W szkole dochodzi też do wizyty inspektora. Nauczycielka bardzo się stara, by klasa wypadła dobrze. Dzieci próbują być grzeczne, ale wychodzi z tego jeszcze większy chaos. Alcest mlaska, Ananiasz się popisuje, a inni robią dziwne miny. Inspektor jest zdezorientowany, a nauczycielka zdruzgotana. To kolejny przykład, jak bardzo dziecięca spontaniczność potrafi zderzyć się z dorosłymi oczekiwaniami. Codzienność Mikołajka pełna jest właśnie takich sytuacji, drobnych wydarzeń, które w jego oczach są niezwykłe. Każdy dzień to dla niego nowe wyzwania. Klasówka z arytmetyki, kara za rozmowę na lekcji, zgubiony zeszyt, zabawa w detektywów, nieudany eksperyment w kuchni. Wszystko to opisuje z dziecięcą szczerością, nieświadomie ujawniając, jak wiele emocji kryje się w pozornie prostych rzeczach. To, co czyni tę książkę wyjątkową, to właśnie sposób, w jaki dziecko widzi świat. Dorośli w opowieściach Mikołajka często są zdezorientowani, zmęczeni, nierozumiejący dziecięcej logiki, ale w ich postępowaniu nie ma złych intencji, są po prostu inni. Mikołajek czasem ich krytykuje, czasem się ich boi, ale też bardzo ich kocha, zwłaszcza mama, zawsze obecna, wspierająca, wyrozumiała. Tata bywa nerwowy, ale w głębi duszy również troskliwy. Tak kończy się pierwsza część przygód Mikołajka, pełna śmiechu, zaskoczeń, bujek i pogodnych morałów. Autor pokazuje, że dzieciństwo, mimo że czasem niesforne i głośne, jest okresem najpiękniejszym, szczerym, pełnym wyobraźni i emocji.
Przyjęcie urodzinowe Gotfryda miało być wyjątkowym wydarzeniem, eleganckim i pełnym atrakcji. Rodzice jubilata przygotowali tort, dekoracje, zabawki i różne przekąski. Chcieli, by wszystko wyglądało jak z katalogu. Niestety, pomimo starań, dzieci szybko przejęły kontrolę nad sytuacją. Zaczęło się od niewinnej zabawy, która przerodziła się w krzykliwą rywalizację. Dzieci rozrzucały prezenty, brudziły dywany, wylewały sok na meble, a niektóre nawet zaczęły się bić. Rodzice byli przerażeni i próbowali nad nimi zapanować, jednak bezskutecznie. Ostatecznie przyjęcie zakończyło się katastrofą. Ale Gotfryd był bardzo zadowolony. Dla niego liczyła się tylko dobra zabawa, a nie porządek czy zachowanie gości.
W czasie wakacji Mikołajek wyjeżdża z rodzicami nad morze. Pobyt początkowo wydaje się fascynujący. Nowy pensjonat, plaża, muszle, lody i gofry. Chłopiec poznaje innych dzieci, ale szybko zauważa, że to nie to samo, co jego paczka ze szkoły. Nowi koledzy są inni, nie tak zabawni, nie tak lojalni i nie dzielą tych samych zainteresowań. Mikołajek zaczyna tęsknić za domem, za codziennymi awanturami z kolegami, za szkołą i nawet za nauczycielką. To doświadczenie uczy go, że nie zawsze nowe znaczy lepsze, a prawdziwa wartość tkwi w tym, co znane i bliskie. Jednym z ważniejszych i emocjonalnych opowiadań jest historia wizyty u dentysty. Mikołajek słyszy, że musi iść do lekarza, bo boli go ząb. Od razu ogarnia go panika. Próbuje udawać, że czuje się dobrze. Potem twierdzi, że boli go brzuch, a w końcu ucieka z domu. Rodzice w końcu przyprowadzają go do gabinetu siłą. W poczekalni chłopiec obserwuje inne dzieci. Niektóre płaczą, inne są blade. Dentysta okazuje się jednak miły, a samo leczenie nie takie straszne, jak sobie wyobrażał. Mikołajek wychodzi z gabinetu zdziwiony, że tak się bał. To opowiadanie pokazuje, jak wielką moc ma dziecięca wyobraźnia i jak często lęki są nieproporcjonalne do rzeczywistości. W innym opowiadaniu Mikołajek zastanawia się, kim chciałby zostać, gdy dorośnie. Pomysły zmieniają się co chwilę. Od strażaka przez rycerza, policjanta, aż po dyrektora szkoły. Każdy z zawodów wydaje mu się wspaniały i pełen przygód. W końcu dochodzi do wniosku, że najlepiej byłoby być jak jego tata. Chociaż tata często bywa zmęczony, marudzi i krzyczy, to Mikołajek widzi w nim wzór mężczyzny, poważnego, odważnego i zaradnego. Ta refleksja pokazuje, jak silny wpływ na dziecko ma rodzic i jak mimo wad jest on dla dziecka bohaterem.
W domu chłopiec obserwuje też relacje między rodzicami. Czasem się kłócą, najczęściej o drobiazgi, jak brak masła czy popsuty kran. Dla Mikołajka każda taka sprzeczka to powód do niepokoju. Nie rozumie dorosłych emocji i logiki. Kiedy mama płacze albo tata wychodzi trzaskając drzwiami, chłopiec czuje, że świat się wali. Ale potem wszystko wraca do normy. Mama się uśmiecha, tata wraca z zakupami i znów jest dobrze. Te sytuacje pokazują, jak bardzo dzieci przeżywają domową atmosferę i jak ważna jest dla nich stabilność.
Choć chłopcy z paczki często się kłócą i biją, to ich przyjaźń jest silna. Mikołajek wie, że może liczyć na kolegów, nawet jeśli właśnie oberwał od Euzebiusza albo pokłócił się z Kleofasem. Wspólne zabawy, wyprawy na podwórko, tajne bazy, śledzenie sąsiadów i gra w piłkę – to wszystko buduje ich relacje. Nawet Ananiasz, choć zwykle irytuje wszystkich swoim zachowaniem, ma swoje miejsce w grupie. Chłopcy uczą się współpracy, rozwiązywania konfliktów i dzielenia się. Ich przyjaźń, mimo wielu sprzeczek, opiera się na lojalności i wspólnych przeżyciach.
Część druga opowiadań o Mikołajku pokazuje głębsze emocje i relacje bohatera. Nie tylko zabawne przygody, ale też lęki, tęsknoty i marzenia. Pokazuje dziecięcy świat w całej jego różnorodności, od hałaśliwej zabawy po cichą refleksję. Autor potrafi w prosty sposób uchwycić to, co najważniejsze, że dzieciństwo, choć bywa trudne i niezrozumiane, jest czasem wyjątkowym i pełnym wartości, które kształtują człowieka na całe życie.
W kolejnych opowiadaniach ukazane są różne zabawy i sytuacje z życia Mikołajka i jego kolegów. Jedną z nich jest zabawa w kowbojów i Indian, podczas której każdy z chłopców chce być wodzem, a nikt nie chce odgrywać roli mniej ważnej. Konflikt o rolę prowadzi do kłótni i bójek, których dzieci przestają rozróżniać, gdzie kończy się zabawa, a zaczyna prawdziwa walka. Dorośli muszą interweniować i rozdzielać dzieci, a mimo kar i upomnień chłopcy nie wyciągają z tego wniosków. Następnego dnia znów planują kolejną zabawę, tym razem w piratów. W innym opowiadaniu klasa wybiera się na wycieczkę do muzeum. Dzieci, zamiast zwiedzać eksponaty i słuchać przewodnika, wolą bawić się w chowanego, jeść kanapki i wygłupiać się nawzajem. Nauczycielka ma ogromny problem z utrzymaniem dyscypliny, a przewodnik jest zdenerwowany brakiem zainteresowania. Mimo to dzieci wracają z wycieczki zachwycone, nie tym, czego się dowiedziały, ale tym, jak dobrze się bawiły. W domu Mikołajek czasem stara się być pomocny, ale jego dobre chęci często kończą się katastrofą. Kiedy próbuje zrobić niespodziankę i posprzątać pokój, okazuje się, że wyrzucił ważne dokumenty taty. Gdy przygotowuje kanapki dla całej rodziny, zalewa kuchnię mlekiem i masłem orzechowym. Mama z początku się złości, ale potem docenia wysiłek syna i tłumaczy mu, co można było zrobić lepiej. W jednym z bardziej rodzinnych opowiadań tata postanawia spędzić więcej czasu z Mikołajkiem. Zabiera go do parku, gdzie mają wspólnie pograć w piłkę. Niestety chłopiec jest tak pełen energii, że kopie piłkę za ogrodzenie, a potem wpada w błoto, próbując ją odzyskać. W drodze powrotnej brudzą się obaj, tata gubi portfel, a cała wyprawa kończy się kłótnią. Mimo to Mikołajek wspomina ten dzień jako świetną zabawę. W jednej ze scen Mikołajek odwiedza swoją babcię. Nie przepada za tą wizytą, bo babcia często pyta go o szkołę, gani za złe oceny i narzeka na nowe czasy. Jednak babcia przygotowuje dla niego pyszne ciasta i pozwala oglądać bajki w telewizji. Chłopiec dostrzega, że choć babcia bywa surowa, to bardzo go kocha. Ta relacja pokazuje różnice pokoleń, ale też wzajemne przywiązanie. Inna historia przedstawia dzień, w którym Mikołajek i jego koledzy chcą założyć klub. Wymyślają zasady, robią składki i wybierają przewodniczącego. Klub przetrwa jednak tylko jeden dzień. Chłopcy nie mogą się dogadać, kto będzie skarbnikiem, a Alcest zjada ciasteczka przeznaczone na fundusz. Mimo to dzieci wspominają tę inicjatywę z dumą, jakby była wielkim wydarzeniem.
W końcowych opowiadaniach Mikołajek coraz częściej zatrzymuje się na chwilę refleksji. Zastanawia się nad tym, dlaczego dorośli się spieszą. Czemu mama czasem płacze? Co znaczy być odpowiedzialnym?
Te przemyślenia, choć proste, ukazują wewnętrzny rozwój chłopca i jego dojrzewanie. Nadal pozostaje pełen energii i humoru, ale zaczyna dostrzegać więcej. Nie tylko własne potrzeby, lecz także uczucia innych. W ostatnim opowiadaniu Mikołajek marzy o przyszłości. Myśli o tym, że kiedyś sam będzie tatą. Będzie chodził do pracy i kupował dzieciom zabawki. Zastanawia się, czy wtedy nadal będzie lubił grać w piłkę, czy też stanie się poważny, jak jego tata. W końcu dochodzi do wniosku, że najlepiej byłoby pozostać dzieckiem jak najdłużej. Bo choć dzieci mają obowiązki i problemy, ich świat jest kolorowy, pełen radości i możliwości. Mikołajek to książka ponadczasowa. Choć opisuje realia lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku, to emocje, relacje i dziecięce przygody pozostają uniwersalne. Humor, prostota oraz dziecięcy punkt widzenia sprawiają, że opowieści o Mikołajku bawią i uczą nie tylko najmłodszych, ale również dorosłych czytelników. To lektura, która przypomina, jak wyglądało prawdziwe dzieciństwo. Beztroskie, szczere i pełne emocji, które na zawsze pozostają w sercu.